Do biura. Gdzie to mam iść? Kto ma harmonogram, proszę pana?
Czemu, proszę pana, zamiast wezwać tu kogoś z sądu, wzywa pan policję w sposób nieuprawniony? Po tym, jak pan zobaczył ustawę, że
Sąd pracuje do 15.
jak pan użyje przemocy fizycznej, to
Ale są dyżurni sędziowie. Musi być tutaj na miejscu. No jest napisane na stronie, że jest dyżurny sędzia.
Nie ma osób decyzyjnych.
A sprawa musi być niezwłocznie rozpoznana.
Decyzyjnych osób nie ma na terenie sądu.
No to wie pan, do czego to dochodzi? Dochodzi do tego, że jest znowu przestępstwo. Bo powinien być dyżurny, a sędzia sobie poszedł do domu i nie wywiązuje się ze swoich obowiązków.
proszę zadzwonić do kogoś do sekretariatu sędziów dyżurnych. Proszę zadzwonić natychmiast.
Ktoś musi być nadrzędny tutaj. No niech pan sprowadzi jakąś osobę nadrzędną, no nie pana, tylko kogoś innego.
Proszę pana, popełnił pan już dwa przestępstwa. Po pierwsze, pan uniemożliwia informacje dla mediów.
Spokojnie.
No co nie, niespokojnie. Po drugie, zadzwonił pan po policję w sposób nieuprawniony, zamiast wezwać pan osobę.
I jeszcze skłamał.
Jeszcze skłamał.
Jeszcze skłamał.
Jeszcze skłamał.
Niczego nie złamał.
No ale mamy wszystko nagrane.
No i dobrze, no, że masz.
Myśli pan, że przyjedzie policja i co?
I wyprosi was.
Tak pan myśli? To się pan zdziwi.
No to się będzie sprowadzał.
Dlaczego pan skłamał, jak pan dzwoni na policję?
Czemu pan skłamał właśnie?
Niczego nie skłamał.
No przecież pan skłamał. Powiedział pan, że chcemy wtargnąć do sądu.
Tak.
My chcemy się spotkać z dyżurnym, który powinien być na terenie sądu. My nigdzie nie biegniemy.
Chcemy uzyskać informację od dyżurnego sądu, czy podejmie dzisiaj dyżurny sędzia decyzję,
Czy ja biegnę gdzieś?
Ale ja się nie będę z wami przygardzał, bo to nie ma żadnego sensu.
czy nie.
Powiedziałem, że sąd pracuje do 15. <clears throat>
Na stronie są
No ale to ewidentnie jest...
Nie ma osób decyzyjnych na stronie,
dyżurni sędziowie.
Ale to ewidentnie jest pan
A do której pan
na terenie sądu i
obeznany.
pracuje? A do której pan pracuje?
poprosiłem, żeby państwo wyszli.
Do której pan tu pracuje?
Ja 24 godziny pracuję.
No. A widzisz pan, czyli 24 godziny jest dostęp do budynku użyteczności publicznej, zwłaszcza w sprawach aresztowych, w sprawach kar porządkowych o aresztu, zwłaszcza kiedy spłynął wniosek, zwłaszcza kiedy ma być podjęta decyzja teraz, tu i dzisiaj, zaraz, teraz, za chwilę.
Nie, nie, nie. Sprawa aresztowa to umieści na policji.
W pilnej sprawie.
Natychmiast.
Proszę nie krzyczeć.
Nie krzyczymy, no tutaj echo się niesie.
Proszę pana, nikt na pana nie krzyczy, tylko proszę pana, bo czy my mamy sobie sami wejść i znaleźć ten sekretariat? Chcemy skorzystać z pana tutaj pracy.
Nigdzie nie
Powiedziałem panu, niech pan weźmie tutaj nas w ochronę, zamknie sobie te drzwi, skoro już budynek jest zamknięty, jak pan twierdzi, odprowadzi nas do odpowiedniej osoby i proszę pana, to jest jedyne właściwie
I odprowadzi nas do odpowiedniej osoby.
Nie, nie, nie.
rozwiązanie zgodnie z prawem, proszę pana.
Jedyne wyjście jest takie, że powinniście wyjść. Przepraszam.
Wychodzi pan?
Nie.
Ale co, pan chce nas zaczasnąć, czy co? Co pan próbuje tutaj?
Jeśli pan zamknie drzwi na klucz, to już będzie to zamknięcie.
Ja nie ma takiej opcji.
Proszę pana, lepiej, żeby pan właśnie te drzwi nie zamykał na klucz, bo
Jak nie zamykam.
Bo to jest niebezpieczne.
my czekamy, aż pan się wywiąże ze swojego obowiązku, że pan nas po prostu w jakiś sposób przyjdzie ktoś z sądu, który nam powie, po pierwsze, dlaczego nie ma sędziego dyżurnego, jeżeli pan tak twierdzi. Możliwe, że pan kłamie, jestem więcej niż pewien, że pan kłamie po raz kolejny, że na pewno są sędziowie dyżurni i na pewno polecili panu nas po prostu intruzów wyrzucić, ponieważ złośliwie nie chcą tego rozpatrzyć w dniu dzisiejszym.
Taka jest, proszę pana, prawda. Proszę odwołać tą policję, bo jeszcze pan może zejść z ścieżki przestępczej. Nikt tu pana nie gnębi. I niech pan dzwoni do sądu, żeby przyszedł do dziennikarzy, bo pan nie wie, gdzie to o te...
Proszę mnie nie straszyć.
No ale to nie jest, to jest informowanie pana.
Proszę pana, ja pana nie straszę, to są przepisy prawa. Proszę ich odwołać, bo to, co pan zrobił, jest przestępstwem. I proszę przyjść,
Dodatkowo pan skłamał, co jest nagrane.
proszę powiedzieć, co chcemy tych sędziów, tak? Czy podejmą decyzję, czy nie podejmą, czy oni w ogóle są, czy nie są. Widzi pan, no, jeżeli pan twierdzi, że nie są, to znaczy, żeśmy złapali sąd na gorącym uczynku o popełnieniu przestępstwa, niedopełnieniu obowiązków.
Mhm.
Ponieważ skoro mają być, a ich nie ma, to znaczy, że ktoś popełnił przestępstwo.
Mhm. Mhm. Dobrze.
A jeżeli się okaże, że oni są, a pan skłamał, że nie ma, to pan żeś popełnił przestępstwo. A do tego drugie przestępstwo, nieuzasadniony sposób wezwać policję po tym, jak się pan dowiedziałeś, że nie masz pan prawa w ogóle stosować siły, żeby dziennikarzowi przeszkadzać w interwencji dziennikarskiej.
No chyba jest ktoś na terenie sądu, do kogo może pan się odezwać.
Jest czy nie? Jest ten sędzia czy nie? Przyjechały już? Nie, nie.
Nie wchodź, nie wchodź na teren, nie wchodź. Odsłania pan, żeby lepiej widzieć, czy policja przyjechała?
Nie widać stąd, czy przyjechała.
Proszę pana, czy wykona pan swoje obowiązki, to znaczy skontaktuje pan nas, dziennikarzy, z kimś z sądu, który tutaj dyżuruje.
Z kimś, kto tutaj dyżuruje?
Chcemy uzyskać informację, czy sędziowie dyżurni.
Dlaczego tutaj leżą akta? Tak jest RODO zachowane?
Gdzie?
Tutaj jest teczka z aktami. Co to jest?
To nie są akta.
A co to jest?
Nie, tu na dole. A to tamto, co to
A
A to tam.
jest?
to?
A tamto?
Wokandy
A to?
To są teczki z aktami.
wisią. Proszę pana, proszę pana, proszę pana.
Co pan tam masz?
To nie
A to pan wykorzystuje tylko teczkę, tak? A co tam w środku jest?
to pana nie interesuje.
No jeśli leży tutaj...
Nie, jak to są akta sądowe u pana w przechowaniu, to wie pan, to bardzo, bardzo ciekawe historie tu
To pan kolejne przestępstwo popełnił.
Kolejne przestępstwo, to pewno, że tak.
się odbywają, wie pan. Bardzo ciekawe.
A wie pan, co to jest RODO i ochrona takich danych?
Słucham?
Wie pan, co to jest RODO, ochrona danych osobowych? Wie pan, co to jest tajemnica
W ogóle pan, to jest człowieczeństwo.
Wiem, co to jest.
prowadzenia
No.
Wiem, co to jest.
postępowania, na przykład niejawnego?
Dlatego tu siedzę. Dlatego tu siedzę.
Mhm. Jak tak na pana patrzę, to właśnie widzę, jak pan wie.
Wiem, co to jest. Mhm.
Mhm. Przyjechali? Nie przyjechali jeszcze.
Może pan gdzieś to zerknąć, sprawdzić?
Nie.
Proszę pana, idzie pan, czy ja mam sobie sam pójść tam do tego? Gdzie są sędziowie dyżurni? Jakiś telefon do sędziów dyżurnych. Numer telefonu, informację chcemy od pana uzyskać. Numer telefonu do sędziów dyżurnych, do sekretariatu, kontaktu.
Do jakiegoś kontaktu, bo to jest pilna sprawa.
Cały czas prosimy pana, pana prosimy. Szczerze powiedziawszy, prawo prasowe pozwala mi wejść i w ogóle pana z panem nie gadać.
Gardle zaschło z tego gadania dla was.
Proszę pana, ale czy pan rozumie po polsku? Numer telefonu, sędziowie dyżurni, oni tu są. Mimo że pan skłamał, oni są. Chcemy do nich kontakt. Czy pan tutaj ma łączność z wszystkimi na terenie budynku, czy nie?
Panie, no ma pan czy nie? Czy może pan tam zadzwonić?
Zaczekajcie jeszcze na chwilę.
Ale to nam nie rozwiąże tego.
Ale że pana, no to, że pan se czeka na policję, pan jest taki ten, ale pan masz wykonywać swoje, panu za to zapłaciliśmy jako podatnicy. Proszę zadzwonić. Ludzie oczekują na pana. Liczymy na pana. A nie na to, że czekasz na policję.
Czekaj. Ale czekaj, że pan jeszcze chwilę.
Ale nie, na policję czekasz, a my chcemy załatwiać
Oczywiście.
No ale my chcemy sprawę załatwić, no.
sprawę. To co ci my...
Załatwiajcie, ale tu nie macie nic do załatwienia.
To no dobrze, załatwiamy. To my idziemy sobie sami załatwić sprawę.
Gdzie idziesz pan?
Załatwić sprawę, sam pan powiedział.
Nie może pan. Nie może pan, gdzie pan idziesz?
Idę szukać sędziów dyżurnych. Pan nie chce, prosiłem pana przez 10 minut, pan nie chce, no proszę pójść ze mną.
No Danusia, to Danusia.
Tu zamknięte. Przepraszam, sędziowi dyżurnych...
Proszę, proszę, przepraszam, z przewodniczącą Wydziału Karnego rozmawiam.
Sędziów dyżurnych gdzie my znajdziemy?
Proszę zaczekać sekundę, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Tak?
Czy to sędziowie dyżurni? Można nas poprowadzić?
Czy w naszej sprawie?
Nie może.
To co mam zrobić jeszcze raz?
Ale jednak są.
A jest? Mhm. No bo nie mam numeru telefonu.
To w naszej sprawie?
Rozmowa z przewodniczącą, nie wiem.
Mhm. A jak nie będzie, to co?
Sprzątaczki rozmawiam z przewodniczącym.
Sprzątaczki, ale to nie mam rozmawiać.
Sprzątaczki załatwiają sprawę z przewodniczącym, dobrze rozumiem?
No chyba załatwia sprawę z przewodniczącą i widzę tutaj, że jest wózek.
Państwo chcą rozmawiać z osobą dyżurującą.
To w naszej sprawie.
No na te, co mówiłam.
Kochani, pani sprzątająca dodzwoniła się do pani prezes sądu, załatwia naszą sprawę, czekamy, czekamy.
Załatwia sprawę, załatwia sprawę. Są jednak tutaj ludzie
Mhm.
Są ludzie, tak, ludzie,
odpowiedzialni, którzy działają, widać.
Mhm.
którzy widać, że...
Ciężko pracujący.
Dokładnie.
Mhm. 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 Dobra. Dobra, to na razie.
Tak? I co udało się ustalić?
Proszę Państwa, jest taka sytuacja, że to w tej chwili nie ma ani pani prezes.
Aha.
Tak?
Ja jeszcze zaczekam na górę.
A sędziowie dyżurni są? No muszą być sędziowie dyżurni.
No są wyznaczeni sędziowie dyżurni.
Bo wie pani co? No wpłynął wniosek.
Sędziowie dyżurni są wyznaczeni do
Pilny.
No.
aresztu.
Ale to jest sprawa kary aresztu.
No to właśnie o areszt.
Wpłynął wniosek.
Nie, to jest kara porządkowa, to nie jest areszt.
No to kara porządkowa, ale zgodnie z KPK niezwłocznie trzeba to rozpatrzyć i kiedy jest wniesiony sprzeciw z automatu, trzeba go wypuścić.
Która jest aresztem, a niech się odłoży.
I o tą decyzję nam chodzi. Czy ta decyzja to wpłynęło, czy ta decyzja, ona jeżeli jest sędzia dyżurny, klepie pach, jedziemy człowieka odebrać, no i będziemy dalej prawnie sądzić, tak?
Tak. Zgodnie z artykułem 290. Właśnie o to chodzi, że
Bo o to wszystko się rozchodzi tak na dobrą sprawę.
to jest taka pilna sprawa, wie pani.
No.
Nie, proszę uspokoić emocje.
Nie, nie, tutaj spokojnie jesteśmy, po prostu się...
Nie, nie ma żadnych emocji, tylko...
No ale widzę, że pan się denerwuje. Ja wiem, że to jest nerwowa sytuacja, ale Procedury muszą być zachowane.
Znaczy, wie pani co, no... Zna pani sprawę, nie?
Nie znam sprawy.
Nie zna sprawy.
Proszę zaczekać.
Dobrze, to my czekamy.
Dobrze, czekamy.
Dobrze, dobrze. Widzi pan, widzi pan?
To jednak pan tą policję wezwał niepotrzebnie.
Widzi pan? Odwołał pan już tą policję? Już widzi pan, że jednak mamy rację, że to nie, że awanturujemy się, że pan nie odwołuje pan. Że pana, za to, że pan nie odwołał tej policji, gwarantuję panu, że spotkamy się tu w tym sądzie, że pan nie odwołał, że pan po prostu w tak sposób potraktował dziennikarzy.
Spotkamy się w sądzie. Ale nie w tym, bo będzie kolesiostwo, to w innym.
Tak, to winny. Natomiast jak jeszcze, nie daj Boże, by mi się coś przytrafiło przy tej okazji wezwania przez pana policji, to będzie jeszcze gorzej. Tak, żeby pan wiedział. No dobra. O, jest już też policja. O, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie, my
Media.
Dziennikarze.
Przedstawię się listą się przedstawię z końcą, ani z nazwiska, ani z imienia.
jesteśmy dziennikarzami.